Zostawcie suba!
Ja, słuchajcie, z Rojem się nie pokłóciłem ani nic z tych rzeczy. Po prostu ja potrzebowałem przerwy od nagrywek i tyle, bo nie czułem w sumie takiej radochy jak wcześniej. Zresztą widzicie, no ja sobie grałem w inne gierki zupełnie. I w sumie to Rojowi przekazałem, że na razie to po prostu ja muszę sobie odpocząć, bo 3 lata nagrywaliśmy i nie lubię w ogóle nigdy mieć takiego widma nad sobą, że muszę coś nagrywać co tydzień i w ogóle i tak dalej, że potrzebuję trochę odpocząć od tego wszystkiego. I tak to wszystko Rojowi wytłumaczyłem. Po prostu. A potem Rojo u siebie na streamach mówi, że ja to jestem dla niego martwy, albo że bo sobie znalazłem nowych kolegów do nagrywania, albo właśnie, że generalnie dla mnie liczą się widzowie, tylko biznesy. O, bo widzowie tęsknią za duetem, więc dla mnie się liczą widzowie, tylko biznesy. To jest kompletną bzdurą, no ale co zrobisz? Dlatego musiałem pisać do Roja w sumie, że to nie fajne, że takie rzeczy mówi na swoich streamach. Jakby się biznes liczył, to byś grał w CS-a. Nie no, dlaczego? Nie no, to nie jest tego kwestia, no jakby mógłbym robić dużo biznesów, no tak naprawdę. Nie no, ja też Roja oglądałem przecież dawno temu i lubiłem zresztą też przecież z nim różne nagrywki i mega, mega miło wspominam przecież te nasze duety. Wolisz Overwatcha od Rojsona? Dlaczego Overwatcha od Rojsona wolę? Bo nagrywam, nie no, to Overwatch jest moja najdłuższa seria u mnie na kanale, no i wiesz, i nagrywam sobie Overwatcha. Nie no, później gadałem z Rojem, Rojo mi przeprosił za to, więc sobie wyjaśniliśmy. Ale cóż, no, niesmak pozostał.